Witajcie, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym naszym spotkaniu komiksowym na ziemniaczanym polu komisarza Seva i kolejnym cudownym, niesamowicie rewelacyjnym spotkaniu z serią komiksową Darth Vader, dodatkowo połączoną z crossoverem Dark Droids, czyli 41 zeszyt serii komiksowej, która już powinna dawno, dawno temu się zakończyć. Ale oczywiście no, kontynuujemy naszą przygodę, ponieważ w ostatnim zeszycie widzieliśmy, jak to Darth Vader dał się niby opanować naszej zarazie, co oczywiście zostaje zdebugowane od razu na początku, ponieważ okazuje się, że Vader zrobił to specjalnie po to, żeby zablokować zarazę w swoich, powiedzmy, obwodach, w swojej zbroi i wykorzystać to na własne potrzeby. Mianowicie wykorzystał kod, nazwijmy to w ten sposób, naszej zarazy, żeby go przeprogramować i zarazić nim swoje droidy, żeby zrobić własną armię droidów. I okazuje się, że dlaczego? No po to, żeby mieć nową umiejętność specjalną, mianowicie kiedy kontroluje swoje droidy, tak jak zaraza powiedzmy, tylko na mniejszą skalę, może widzieć ich oczami. No bo oczywiście w pewnym momencie musi dojść do bitki, wychodzą oficer imperialny z żołnierzami i mówi, że o Vader, ty chciałeś zaatakować Palpatina na Coruscant, więc teraz musisz zginąć. No i zaczyna się oczywiście naparzanka, jak to u Grega Paka, imperialni przegrywają, bo Vader ma kontrolę nad swoimi droidami i teraz może je obserwować, a w trakcie całego tego praktycznie komiksu on sobie rozmawia ze Scourge, któremu mówi, że o panie, ty tam nie umiesz tego tak kontrolować, razem możemy być lepsi, pozbądź się tego ciała i tak dalej, i tak dalej. No i w pewnym momencie, kiedy Vader w kolejnym swoim ataku przeciwko Scourge zajmuje jeszcze więcej droidów, no to zaczyna go w pewien sposób to przeładowywać, ponieważ no, nie jest w stanie kontrolować aż tylu droidów jednocześnie, na co zaraza mu mówi, że o widzisz stary, ja tu jestem o wiele potężniejszy, że razem możemy dobrze działać, że pozbądź się resztek swojego ciała, bo ciało jest słabe i w ogóle imperator cię jechał i tak dalej, i tak dalej. Po czym na końcu Vader jest jak zwykle niesamowicie oryginalny, ponieważ zbiera w sobie moc, odrzuca, niszczy wszystkie dookoła droidy, mówi, że nieważne czy jest ciało, czy maszyna, ja jestem Vader. I to jest całe przesłanie komiksu. Jakby odpowiedź I am Vader jest odpowiedzią na wszystko według tego komiksu. No i w sumie mamy pewnego rodzaju zakończenie tego wątku ze Scourge, bo jakby no, Vader pozbywa się jej, oczyszcza ją z siebie, załóżmy, ale jednocześnie no, nie mamy tutaj pokazane jakiegoś zakończenia takiego wątku jak w innych seriach komiksowych. Natomiast jednak gdzieś na zewnętrznych rubieżach mamy tajemniczą grupkę ludzi, która obserwuje Vadera i na końcu mamy Slymor w towarzystwie jakiegoś czarnoskórego oficera imperialnego, który ma dziwną maskę na twarzy, czy powiedzmy na ustach, oraz jakąś panią oficer, gubernatorkę z poprzednich zeszytów tej serii. No i oni razem mówią, że są Schism Imperial, czyli jakaś kolejna grupa, która chce zmian w Imperium, nie wiem, obalić imperatora, zmienić coś takiego i zastanawiają się, czy muszą zabić Vadera, czy mają go zrekrutować. Generalnie rzecz ujmując, jest mi kurde tak niesamowicie przykro, że Łowcy Nagród czy Doktor Afra kończą się, co samo w sobie nie jest złe, ale kończą się poprzez cały ten event Dark Droids. Natomiast Vader nie. Vader ciągnie ponad 40 zeszyt i będziemy mieli kolejną schizmę w Imperium między epizodem 5 a epizodem 6. Kolejna jakaś grupka, która zastanawia się, czy Vadera trzeba zabić, czy go trzeba zrekrutować. Natomiast sama rozmowa z zarazą może nie jest jakoś tam absolutnie tragicznie zła, no ale znowu jest to tak durnie napisane przez Grega Paka, bo oczywiście musimy się naparzać, oczywiście muszą być wybuchy i tak dalej, a i tak wszystko sprowadza się do tego, że Vader jest super, bo jest Vaderem i koniec, i tyle. Naprawdę jest źle. No jest cały czas źle, jest cały czas tak durna seria komiksowa Darth Vader. I naprawdę, naprawdę niech to się skończy. Niech to się skończy, bo to już nie ma sensu. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie. Standardowo przypominam, że jeżeli podoba się to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!